Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Ultimate Team. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj otwieram sobie paczkę dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus za piętnasty level w sezonach i nie będę tutaj przedłużał. Trafmy coś potężnego. Otwieramy na sam początek od razu. Czy będzie jakaś bomba? Okej, tutaj oczywiście nie ma się co przejmować, bo jest Bond, jest Kevin De Bruyne, także bardzo fajny foder. I zobaczymy, czy będzie w środku jakaś potęga. Mamy kilka walkoutów, Vini i jedziemy na drugą stronę. Okej, tutaj też nic nie ma. Czy będzie coś na końcu, czy nie? Tolisso! Okej, no on pewnie dużo warty nie jest, zakładam. <laughs> czterdzieści tysięcy, jakie on ma gwiazdki? cztery na pięć, no możemy dzisiaj nim zagrać, ale to wszystko? Okej, no nie mam co narzekać, no trafiłem kartę zmiennokształtną. No spoko. Jeszcze pięć paczuszek mi zostało, takich naprawdę solidnych, także otwórzmy. Tutaj za Squad Battles dostałem <laughs> zarobienie ostatniego expa. Totsa dziewięćdziesiąt, max od dziewięćdziesiąt oceny. No i dostaję dziewięćdziesiąt. Ricardo Horta, fajny foderek, także spoko. Piłkarz osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, czy tutaj może się kryć. No nie będzie się krył, nie będę tutaj oglądał tego. No to teraz trzech piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. No dawaj. Jezu, Jezu, bawmy się, kurczę. Mamy już czerwiec. Trippier po raz kolejny, drugi raz z rzędu, no jak to jest możliwe? Teraz paczka z Totsem za te wyzwanie o tego Bambę. Okej, jest Tots Moments. Japonia, dobra, bo myślałem, że może jakiś Waran wleci czy coś, ale już mam taką obronę, że... No ale za Kimpembe Waran by wleciał, no niestety, ale jest osiemdziesiąt dziewięć foder, także też jest okej. I dwa razy osiemdziesiąt pięć plus ostatnia poczuszka na ten moment. Czy będzie jakaś karta specjalna? No nie będzie, chyba że będzie błąd i... I w środku za trapem będzie się krył jakiś zawodnik. Jest! Ale nikt topowy. Cabrera dziewięćdziesiąt jeden, no okej, jest foderek. Dzisiaj tak ogólnie typowa zabawa, bo mam kwalifikacje wbite, nie grałem w FUT Champions, także dzisiaj sobie zagramy Division Rivals, po prostu się pobawimy, damy sobie tego Tolisso do składu. Ojej, właśnie nie powiedziałem wam, bo zrobiłem poza wizją tego player picka z Totsem lub zmiennokształtnym, dziewięćdziesiąt dwa plus on był i trafiłem Antonio Rudigera dziewięćdziesiąt sześć i dzisiaj sobie też nim zagramy. Antonio jest warty ponad pięćset tysięcy, no to jest naprawdę <laughs> fajna karta, bo pamiętam, że jak go sprawdzałem po trafieniu, to kosztował czterysta jakoś, więc jeśli drożeje, to musi być dobry. Przepraszam, że nie zostawiłem tego player picka na odcinek, ale wtedy nie mógłbym nic za bardzo robić, wiecie, no bo jak nie otworzę player picka, to nie mogę nic żadnych paczek otwierać, więc no nie mogłem tyle dni czekać po prostu, a chciałem otworzyć, bo no <laughs> opłacało się otwierać tego pika, no Rudiger, fajna karta, nie? Także sobie dzisiaj zagramy tak, Tolisso, Rudiger i już nie patrzę tutaj na, na zgranie, bo po prostu nie ma sensu, mamy końcówkę gry, nawet jakbym miał na wszystkich piłkarzach zgranie i grałbym FUT Champions, nie wbiłbym raczej lepszej rangi. Tutaj po prostu się liczą bardziej umiejętności. Także przechodzimy do spotkania, zobaczmy jak ten Tolisso i Rudiger sobie będą radzić, a później kontencik, bo jest co robić. No i mamy oponenta. Wineri jeden dwa trzy. Zobaczmy, Ramsdale na bramce, złoty Van Dijk, okej, no nie wyglądają. Jaszyn? Boże, jaki Jaszyn? Czech jako napastnik, okej, no. Chyba się gościu też bawi, no jedziemy, zabawmy się. Z takich rzeczy wartych do przekazania wam Bamba, który właśnie był do zrobienia w tym S B C, za co miałem paczkę z Tocem. No niestety, ale <laughs> czas minął w ogóle. Ja byłem pewny, że mam jeszcze dzień albo dwa na zrobienie go, chciałem ukończyć go ostatnio właśnie na Bapie. Patrzę, szukałem, mówię, kurczę, nie wiem, no minął czas po prostu już tego S B C. Boże, jakiego S B C, tych, tego zadania. No i niestety, no nie zrobiłem, nie zdążyłem go ukończyć, bo tam była jeszcze paczka ze zmiennokształtnym, ten Bamba. No szkoda, no trudno, nie udało się. Ojojojojoj, dobra, Roman Riquelme. No i co, no trafiłem tego Rudigera. Przed, teraz przed nagrywkami mamy to. Tolisso, okej. Debiutancka bramka pana Tolisso, no raczej nie będę nim grał, ale no na odcineczek, czemu nie? Można się pobawić, tak jak mówiłem. Ohoho, Roman! Dobry strzał. Taka najważniejsza informacja, jaką chcę wam dzisiaj przekazać odnośnie filmów, bo za jakieś niecałe trzy tygodnie będę szedł na mały urlop i nie chciałbym zostawiać tutaj was bez filmu, ogólnie kanału też. Mam pomysł na nagranie trzech filmów. Nie będę wam zdradzał, co będzie w tych filmach, po prostu zobaczycie. I postaram się po prostu tak fajnie to rozłożyć, żeby kiedy mnie nie będzie, to żeby te filmy sobie po prostu wleciały na kanał. Oleż! Strzał Czecha, także na pewno będą filmy się pojawiały, jak mnie nie będzie. Nie będzie to jakoś nic mega kre- kreatywnego, także nie spodziewajcie się nie wiadomo czego. Benek, a nie, to Tolisso, dobra, co ja gadam, jaki Benek, przecież Benek jest na ławce, w ogóle nie wiem, czy jest na ławce, jest tam gdzieś całkiem daleko na rezerwie. Dobra, jeszcze raz Tolisso, zobaczcie, co on robi, ależ przeszedł tutaj defensywę. Kurde, w ostatniej chwili, chyba karny, co? Okej, dobra, Rudiger nie oddał strzału chyba, ale no na pewno nie strzeli bramki, więc tutaj Rudiger, pokaż moc i tak jest! Mamy to. Debiutancka bramka Rudigera, Tolisso już zaliczył dwie brameczki w tym spotkaniu, także bardzo fajnie.
Ru... Ej, ej, nie ma karnego. <laughs> Co to w ogóle się wydarzyło tam? Tolisso z fałsza. O, ładny strzał. Jeśli chodzi też o FUT Champions na razie, to na razie nie mam zamiaru rozgrywać. Teraz już jest końcóweczka gry. Dużo kontentu wychodzi, jest co robić, także myślę, że można sobie odpuścić. Gdybym nagrywał filmy częściej, to oczywiście grałbym to FUT Champions, bo wtedy, wiecie, na odcinkach mógłbym sobie na luzie grać, a tak to zawsze muszę najczęściej poza wizją sobie FUT Champions rozegrać, potem dla was nagrać odcinek, a w tym czasie jak rozgrywałbym FUT Champions, wiecie, tam trzy cztery godzinki, to w tym czasie mógłbym nagrać dla was jeden materiał z fajnego kontentu, także no, tak jak mówię, teraz dużo kontentu wychodzi, jest co robić, także na razie FUT Champions w ogóle w odstawkę odchodzi. Na pewno ostatnie sobie zagramy jakimś fajnym składem, złożę coś fajnego na koniec. Myślę, że sobie, że złożymy taki składzik. Rudiger no z takiego konta wsadził to, kurde! Chyba mamy R Q. Myślę, że złożę na koniec gry taki składzik. Yy, karta z kart, którymi po prostu najbardziej, najlepiej, przepraszam, grało mi się w tej Fifie. No mamy R Q, także super, lecimy z kontentem. No i spójrzmy sobie w S B C. Są player piki osiemdziesiąt dwa plus, tam otworzyłem ze trzy na webapie, nic ciekawego nie wpadło. Mamy rozbudowę osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć, myślę, że sobie ją zrobimy. Mamy player pika, gdzie można trafić karty, które pojawiały się w S B C, a i również w zadaniach w marcu, kwietniu i maju. Także no była ta paczka, to teraz zróbmy sobie tego player pika. Okej, składy przepalone, otwieramy, może poleci jakiś Kylian Mbappé. Zobaczmy, przekonajmy się. Czy będzie dobra karta? <laughs> Nie będzie dobrej karty. No ogólnie no nic ciekawego, no biorę sobie pod przepałkę tego Ezila. Dobra, wiecie co, lecimy tutaj z kontencikiem dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj może będzie ktoś lepszy niż Tolisso. Okej, <laughs> nawet chyba nie walkoutu. Dobra, jest walkout, okej, bo ta kamera tak nie szła. Bokiem Modric. I tutaj będzie od razu wiadomo, czy jest jakaś dobra karta. Jest Adeyemi. Okej, on warty chyba, dobra, był warty ponad sto tysięcy, teraz jest warty siedemdziesiąt. Także Adeyemi jest już w składzie, za Marcosa Llorente sobie wszedł. No i jedziemy. Zabawmy się po raz kolejny. Drugi oponent L F C C C C. Casillas, znowu złoty Van Dijk. Okej, jest Sokrates. Oj, pięknie Tolisso. Po krótkim. Kurczę, no obronił to Casillas. Rudiger, ładny strzał. Musimy się tutaj bawić, tak jak mówię. Jakieś strzały z dystansu czy coś. Solo. Przewrotka. Van Dijk prawie to strzelił. O, ale mnie tu wziął. Salah. <laughs> Nie, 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 Van Dijk. Nie, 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 Harry Kane. Dobrze się przesunąłem, ale niestety dobitka. jeden zero. <laughs> Van Dijk na posterunku, panie.
Upamecano, taki, a nie, przepraszam, to Rudiger. Mohamed Salah, czy będzie lewa nóżka? Tak jest, dwa jeden. Upamecano! Dobry Adeyemi. Kurde, dobre Jaszyn. Tolisso z fałsza. Dlaczego przeszedł na prawą nogę? Harry Kane kontra Virgil van Dijk. Tutaj wygrany może być tylko jeden. Rudiger! Tak jest, dwa dwa. Ole piłka, Tolisso, power shot! Nie no, naprawdę. I teraz Tolisso! Myślałem, że to wpadnie, nie? I Rudiger! Tak jest! <laughs> Tak zwana akcyjka. Salah! Kurde no, jakąś brameczkę z dystansu bym chciał fajną strzelić. I teraz niski strzał, Tolisso, cztery dwa. <laughs> No, piękne brameczki, naprawdę. I zielonka, kurde no! Rudiger! <laughs> Boże kochany, panie! Salah z fałsza! No nic nie wpadnie, nie? Ajajaj. <laughs> Rudiger! No kurczę. <laughs> Van Dijk będzie tego Harry'ego Kane'a prześladował. I Rudiger! Kurde no, była szansa. <laughs> Oh my goodness. Ej, no musiał mi jeszcze zabrać, dobra. No niestety, żadnej takiej mega brameczki nie strzeliliśmy, ale fajnie się bawiłem. Walnijmy za trzy piki osiemdziesiąt dwa plus. Pik numer jeden, dwa. No nie. <laughs> No i do trzech razy sztuka. Let's go, może tutaj. Okej, dobra, mamy chociaż walkout. Trent Alexander Arnold. Wiecie co? Specjalnie dla was, na samo zakończenie, player pick z ikoną dziewięćdziesiąt plus. No to otwieramy bez żadnych zasłonek, bez niczego, po prostu. Może tutaj tak spontanicznie jak to otwieram, to odda. Jedziemy, ikona dziewięćdziesiąt plus, okej. Jest Dalglish, Pirlo, to są chyba dobre trafy, co nie? Okej, no dobra, myślałem, czy wziąć Dalglisha czy Pirlo przez chwilę, ale na pewno jeszcze będzie dużo tych ikon. Może trafię jeszcze tego Pirlo, bo tak myślałem, żeby go wziąć już do takiego końcowego składu, no bo z Dalglishem to nic mnie tam nie łączy, to już jest piłkarz starszy, więc no ja nie widziałem jak, nawet jak on gra za bardzo. Pirlo już o wiele bardziej, no ale dobra, wezmę sobie Dalglisha, on ma pięć na pięć. Myślę, że tego Pirlo jeszcze trafię kiedyś, a jak nie, to na pewno będzie na tyle tani, że będę mógł sobie go kupić dwieście tysięcy ponad, Dalglish czterysta.
Wezmę sobie tego Dalglisha i przetestujemy go w następnym odcinku. Okej, to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zrobiliśmy pełno kontentu, player pick, ten podsumowanie roku. Zrobiliśmy dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Teraz jeszcze ten player pick z ikoną. Mam nadzieję, że docenicie to łapeczką do góry. Klasycznie dajcie znać, czy wam coś fajnego wpadło. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!